Dobrze, witam wszystkich ponownie w grze Harry Potter i Więzień Azkabanu. Tak, w tym odcinku już sobie wyjdziemy poza Hogwart, czyli na dwór. E, na dwór, tak, na dwór.
W sklepie Freda i George'a Weasleyów mają niesamowite rzeczy.
O, tutaj mamy sejwik. Czekajcie, bo ja nie pamiętam coś jak mam iść, bo... Hmm. Tu jest zaś ta sala. No. Nasze pierwsze zadanie ogólnie polegające na dworze już będzie chyba, że na hardodziobie będzie... Hardodziob to jest taki wielki ptak. Znaczy nie tyle co ptak, bo to jest inne stworzenie, ale nie wiem jakie. Feniksa przypomina, ale to nie jest Feniks. O, tędy, dobra, fajnie. Okej, witajcie wszyscy.
Nie widzisz, że się spieszę? Idę do
Sorry, kurwa, zamknij się. E, sorry za to, ale no... Grę mi wy, e, zamknęło, bo wyskoczyła mi reklama z pewnego programu, gdyż pobieram coś. Tak, grę już pewnie tak wszyscy wiedzą, nie ukrywajmy. A jaką to wam nie powiem, <laughs> hehe, taki chuj. E, dobra, to ten. Co ja chciałem? Czekajcie. Myślę, jak widzicie, jak widzicie, komentarz też jest taki trochę lepszy, gdyż już jest ogólnie dzień. Teraz jest ogólnie godzina, która? siedemnasta piętnaście. No już nie chodzi o godzinę, ale po prostu nie chcę, nie, nie chcę się spać, o, że tak się wyrażę. Już mnie teraz w ogóle na pewno nic nie zagłusza, e, gdyż, no nie zagłusza mnie, ale i tak nie będę. Ja zawsze mam taką manię, że się boję, że mnie coś zagłusza. Zawsze tak mam po prostu. Oj tak, ja sobie tak jeszcze e, tak postanowiłem, że na dworze jak będziemy, ja wam tylko pokażę e, lokacje, lokacje jakie tam są, miejsca, ale nie będziemy zbierać fasolek e, tak na, na siłę ani nic, gdyż e, postanowiłem, że nagram już tą grę jak najszybciej. Jakoś tak w sumie, nie wiem. E, I całą sagę Harry'ego Pottera nagram. Ostatnio chyba e, jeden dzień temu obejrzałem też wszystkie części. E, ogólnie polecam, fajny film. Fajna seria, no. To jest Neville, tak? On się Neville nazywał. To jest ten koleś na pewno.
Ta lekcja jest przy wybiegu. Tędy!
Hmm. Taki dziwny głos miał teraz, taki... Ta lekcja jest przy wybiegu. No cóż. Już nie chcę się sprawdzać jak tam mój głos, ale na pewno mnie nie zagłusza. Jak coś to mi powiecie zresztą. Spongifus, tak, gdzie nas to wywali, pewnie w lewo, no właśnie.
Miło, że Neville na nas czeka. Musimy teraz szybko dostać się na zajęcia.
A gdzie to nas wywali?
Hej, Harry! Chodź tu!
Hej, Potter! Chcesz może kupić kartę kolekcjonerską?
Dobra, kupię ją, ja pierdolę.
Umowa stoi.
Proszę bardzo, Harry.
Dobra, znowu zacząłem przeklinać, to bardzo. To jaką nam teraz sprzedasz? Zobaczmy sobie ino.
Chcesz kupić kartę kolekcjonerską, Harry?
Ile mam fasolek w ogóle? Skazany na Azkaban. Azkaban to jest e, więzienie.
Nie teraz, dzięki.
Twoja strata, kolego.
Więzienie. Z niego też właśnie te demen dementory pochodzą.
Daj mi znać, jak zmienisz zdanie.
Hmm. E, w żadnej części chyba nie zwiedzamy w ogóle Azkabanu. Nie. Tutaj coś było w środku, nie.
Depulso! Depulso! Dalej, Harry! Depulso! Chodźmy za Nevillem na padok Depulso!
Co nam to da?
Depulso!
A.
Spongifus! Eee, Spongifus! Eee, eee.
O, i mamy tutaj jakiś pokoik. Jeszcze Alohomora, coś pewnie... O, i... O, gobliny. A, to... Nie, nie wiem, czy to były gobliny. Z Gothica mi się ten... Nie pamiętam, jak te potwory się nazywały, gdyż tego akurat nie, nie starałem się zapamiętać jakoś specjalnie. Ciekawa karta, czekajcie. To jest, no, stwór jakiś, kelpia. W filmie nie było nic o tym stworzeniu. Cóż.
Alohomor! Alohomor! Spongifus!
Nie wiem, czy życia nie stracimy. A sprawdzę, co mi tam. Nie. Tutaj chyba właśnie nie, nie tracimy w ogóle życia. Fajnie też ten zameczek ogólnie wygląda. A, a tu jeszcze fasolki są. A, nie, to już sobie zbierzemy może. Miałem, na, miałem szybko lecieć na pałę, że się tak wyrażę. No ale cóż, no już trudno. Już trudno. Już trudno, no niech będzie. No to już sobie zbierzemy oczywiście, gdyż no... Jak będę miał po drodze ja, ja, jakieś fasolki, rycerzy czy coś, to będę to oczywiście robił. Chodziło mi o to, że... E, załóżmy, że tam jest droga, to nie będę tam na przykład szedł, skoro wiem, że nic tam nie ma, tylko po fasolki, no nie? No, e, po drodze jak napotkam, to oczywiście coś z tym zrobię. Tu mamy zapis, ale nie będziemy zapisywać. Czekajcie. Ajajaj, nie wiem, czy już się misja nie załaduje.
Zajęcia z opieki nad magicznymi stworzeniami są za tą bramą.
O, no właśnie. O tym wam zaraz powiem.
Eee, to jakiś wysyp chochlików.
A, to są chochliki.
Gdy już skończycie ganiać chochliki, możecie iść tędy na lekcję opieki nad magicznymi stworzeniami.
Decyzja należy do ciebie, Harry. Możemy się trochę rozejrzeć lub iść za Nevillem na lekcję.
Tak. My sobie tego nie będziemy robić, gdyż tam jest taka studnia. Nie, tam jest w ogóle inna lokacja. Tam jest taka studnia, z której leci bardzo dużo chochlików. My, my za jej rozwalenie dostaniemy kartę kolekcjonerską. I jak potem wyjdziemy stamtąd i wejdziemy, ta studnia znowu będzie i te chochliki. I tak ją chyba możemy pięć razy rozwalić i to dam na pięć różnych kart. Nie wiem, czy z tej samej grupy, ale pewnie z innych. E, wiem, że na pewno jedno nam da do wampirów, dwa chyba nawet. I nie, nie będę tego robił, gdyż mnie po prostu te karty walą.
Hej, Harry! Chodź tu!
Tutaj był dom Hagrida jak zwykle.
Neville na nas czeka, Harry. Chodźmy lepiej do klasy.
Bo to jest ogólnie tutaj inaczej pokazane, bo to ogólnie powinno być za zamkiem, jeszcze schody powinny być i ogólnie, ale co tam.
Depulso! Depulso!
O, tutaj fasolki jeszcze są, dobra.
Depulso! Depulso! Depulso!
Fasolki chyba tylko w tej części były, chociaż nie wiem.
Depulso! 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 Depulso!
O, kociołki, super. Nie wiem, czy tego tak w nieskończoność nie można czasem.
Depulso!
Jak widać mało ich jest, ale jak tak cały czas by tutaj kampić, yy, to by dosyć dużo tego było. Za to nie przeskoczymy sobie. Tam jest, tak ogólnie powinien być tam zakazany las, ale cóż.
Dalej, Harry! Chodźmy za Nevillem na padok hipogryfów.
Jak już mówiłem, e, nagra- postarałem się wszystkie części nagrać. Mm. I tak, tu jest ogólnie cały dwór już. Wszystkie części się postaram nagrać. Po tej myślę, że jakąś z P S X-a nagram, gdyż... E, na P S X-ie... Dobra, nie będę już wam opowiadał. Opowiem wam, jak już się za nie zabiorę. To byłeś ty, chłopcze? Tak, dobra. O właśnie, na hardodziobie będziemy sobie latać.
A, co to ma być?
Mam nadzieję, że Hagrid nie będzie chciał, byśmy tego dotykali. Ohydny stwór.
Witam na zajęciach z opieki nad magicznymi stworzeniami. Będę was uczył w tym semestrze. Chciałbym przedstawić wam hardodzioba.
A, hipogryf, no.
To hipogryf. Dziś nauczycie się go dosiadać.
Właśnie.
Ty pierwszy, Harry. Podejdź do hardodzioba, ukłoń się i czekaj.
Nie ukłonię się przed tą wstrętną bestią.
Witaj, hardodziobie, dobry hipogryf.
Musisz przelecieć przez tyle pierścieni, by pobić rekord zapisany na liczniku. Gdy będziesz gotów, po prostu naciśnij prawy przycisk myszy, by dziobek wzbił się w powietrze.
Oj, jak tu się latało, cholera. Ta, ta, ta. Czekajcie, prawym się wznosiło. Ja cię pieprzę jeszcze jaka czu... Ja... Nie, jakie to pojebane ludzie.
Dobry hipogryf.
Nie wiem, czy to przez wszystkie nie trzeba było. Nie jestem co do tego pewny. Ale chyba nie. My chyba z dwa czy trzy opuściliśmy.
Tak jest!
Ale nie wiem. No dobra. Już tak z leksza to opanowałem. Jeszcze dwie. O, akurat na pewno nam się uda. Dobra, super.
Udało się!
Jedno okrążenie. Potem chyba możemy jeszcze latać, ale... Dobra, nic. Ta seria ogólnie, nie wiem, już wam pewnie mówiłem, ale ona za długo nie potrwa. Jeszcze na pewno w te wakacje ją skończę i myślę, że jeszcze jedną jakąś część. Tylko że w in... grałem jeszcze tylko w Zakon Feniksa. Aj, dobra, już trudno. Dobra, Zakon Feniksa i Książę Półkrwi. Ja też przeszedłem. E, I ja też na pewno nagram, ale to kiedy indziej już. No, punktacja.
Karta kolekcjonerska!
To było naprawdę coś, Harry. Wróć na wybieg, kiedy tylko zechcesz. Mam tu pięć różnych tras. Możesz na nich wygrać pięć fajowskich kart kolekcjonerskich.
Założę się, że tak naprawdę jesteś łagodny jak baranek. Co, bestio? Umieram! Patrzcie! Potwór mnie zabił!
Nie umierasz.
Dubbing trochę źle podłożony, ale cóż.
Myślicie, że się wyliżę?
W filmie ogólnie inaczej to trochę było, ale co tam.
No jasne, pani Pomfrey potrafi w sekundę wyleczyć każdą ranę.
Na pewno Malfoy będzie chciał to jakoś wykorzystać.
A co, czego się po cio, cio, ciocie spodziewasz? Ciocie. Nie wiem, czy tak to mogę nazwać, ale... Znaczy, czy tak mogę powiedzieć.
Harry bardzo przejął się kłopotem Hagrida. Wiedząc, że Malfoy tylko udaje kontuzję, martwił się też losem Hardodzioba.
A gdzie poszła Hermiona? Zaraz zaczną się zajęcia z transmutacji.
Mm, gotowi na lekcję?
Wszystko w porządku? Co się stało?
Jestem po prostu trochę zmęczona.
Chodźmy na pierwsze piętro, bo spóźnimy się na transmutację.
Możemy pójść skrótem przez portret.
Albo pójść naokoło schodami. Prowadź, Harry! Dobra, pierwsze piętro, klasa transmutacji.
No. Teraz pewnie Hermioną będziemy mieli taką misję jak przy nim Carpe Diem. Carpe Diem, kurde, co ja pieprzę. Nie Carpe Diem. Zapiszmy grę. E, tylko... Czekajcie, tutaj to, to będzie, czy nie? Dragoniforce, Rapiforce. Carpe Retractum u niego to było, no. Nie tu, tylko w tą stronę. A, i tu będzie jeszcze ten koleś właśnie.
O, patrzcie, patrzcie! Mądrala, gangrena i pękala!
I Rytek.
Nie podoba mi się ta zbroja.
Zamknął nas w środku!
No co ty?
Pokonamy go, jeśli wspólnie rzucimy czar.
Ron, przygotuj się do rzucenia Carpe Retractum, gdy go złapiemy.
My z nim chyba ogólnie ostatni raz teraz walczymy, ale nie pamiętam. O, teraz Ronem akurat sterujemy też.
O! Rictusempra! Carpe Retractum!
On czymś rzuca jeszcze, no.
Chyba stać cię na więcej.
Rictusempra! Carpe Retractum! O to chodzi, Ron! Rictusempra! Carpe Retractum!
Nie jest dobrze.
Rictusempra! Carpe Retractum!
Zasmarkany mądralo.
A w filmie tego kolesia też ogólnie nie było.
Rictusempra!
Także nie wiem, co to jest.
Carpe Retractum! Byłeś genialny, Ron!
O, parę dyń.
Łatwo jest być genialnym, kiedy się umiera ze strachu.
Lepiej pospieszmy się na zajęcia z transmutacji. Przez Irytka pewnie się spóźnimy.
Eee, babo. No nic, dobra. Dobra, to chodźmy. No nic.
Witam wszystkich na zajęciach z transmutacji. Jedno z najbardziej skomplikowanych zaklęć transmutujących umożliwia czarodziejowi stanie się animagiem. Animagowie potrafią zamieniać się w zwierzęta, a potem wrócić do swojej postaci. Dla przykładu są jakieś pytania?
Profesor McGonagall, czy wilkołaki są animagami?
Nie, nie są. Animagowie przemieniają się, gdy zechcą. Wilkołaki nie panują nad